Cześć! Z tej strony piątek trzynastego i dzisiaj przychodzimy do Was z challenge'em, a mianowicie będzie to seven second challenge. Mamy tu mojego gościa, który się prosił, żeby wystąpić w tym odcinku. A więc przygotowałyśmy sobie nawzajem zadania i ja nie znam zadań, które wymyśliła mi Natalia, a Nati nie zna takich, które ja wymyśliłam. To chyba trochę logiczne, ale warto wspomnieć. Okej, a więc...
No ty zaczyna.
No właśnie.
No ty zaczynaj.
Że ja mam ci czytać?
No.
Dobra. No to zaczynamy tą śmieszną zabawę. Okej, a więc... Przez siedem sekund śpiewaj piosenkę Justina Biebera Baby. Raz.
Baby, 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 oh, like, baby.
Dwa.
Już koniec. Baby, oh.
Okej, zaliczone jeden zero. Teraz ja. Nie wiem, na co się mam przygotować.
W ciągu siedmiu sekund wymień pięć sklepów z fast foodami.
E, McDonald's, e, K F C, e, Burger King, e, ten Pogórze u góry. <laughs> Nie wiem!
Koniec czasu. <laughs> jeden zero.
Jakie są jeszcze?
No McDonald's, K F C, tam gdzie Aga je te te. Jak to się nazywa?
To nie jest fast food.
Dobra, to kebab na przykład, kebab, e, e, pizzeria Batman.
Grand Kebab. Dobra, nieważne, wygrałaś.
<laughs>
Dwa, nie, jest ile? jeden zero dalej.
Tak.
Okej. Okay. W, w ciągu siedmiu sekund zrób sobie kok.
Nie ma gumki.
Raz.
<laughs> To jakaś miała gumka. Już Dobra, już, już.
Siedem, koniec!
O!
Uuu. Czyli ile jest?
jeden zero.
Nie.
No tak.
Aha.
<laughs> No jeden zero.
Dobra, no.
Dobra, teraz ja.
Nie, jakie jeden zero?
No miałam jeden zero.
A ja nie umiem tego, dobra. Aha, teraz ja, o Jezu. No.
E, tak. W ciągu siedmiu sekund zrób sobie selfie z największym psem, jakiego masz w domu. Zaliczone!
Jak słodko!
Potem możesz to zdjęcie wcieplutką do tego.
Przez siedem sekund udawaj małpę.
O kurde!
Trzy, czego?
O, o, o.
Dobra, za te miny ci uznaję.
To nie może być na internetach.
Okej, teraz ja. Czyli jest dwa jeden jak na razie.
Dobra.
Teraz ja.
W ciągu siedmiu sekund weź coś słodkiego i zjedz to całe.
Koniec!
Jaki koniec? Jaki koniec?
O kurde, Ada.
Dobra, no nie udało. Eee, Okej, w ciągu siedmiu sekund przynieś pędzel do pudru i udawaj, że się nim malujesz.
Okej, teraz który to jest? Dobra, to może tak. W ciągu siedmiu sekund ściągnij skarpetki, powąchaj i krzyknij mamie, że śmierdzą ci stopy.
Mamo! <laughs> Śmierdzą mi stopy!
Zaliczone!
Dobra. Nieważne. Masz dziwne pomysły. A ile w ogóle jest?
A teraz y, jest piąta chyba chyba.
Ale ten... Dobra, nieważne, i tak wszystkie wygrałyśmy.
I tak <laughs> będzie na filmiku.
Um. Okej, weź misia i wyznaj mu miłość.
O Jezus, tego może być.
Na wizji.
Misiu, kocham cię.
Brawo! Ej, mogłam tobie wymyślić trudniejsze zadania i śmieszniejsze, a ja nie wiedziałam, co ty dla mnie szykujesz.
Tak jak... Teraz.
Dobra. Ja już się boję, bo ja normalnie...
W ciągu siedmiu sekund yy, zadzwoń do Oli, powiedz stół z powyłamanymi nogami, ale nie liczy się, że dopiero jak odbierze.
Co? Co powiem?
Stół z powyłamanymi <laughs> nogami, nie wiem sama jak to się gada. No, dopiero zacznę liczyć, jak za...
Jezus. Stół z powyłamanymi nogami.
<laughs> Zostałeś żonę.
No sorry, Ola, ale miałam takie zadanie. No, miałam siedem sekund. Okej. Dobra, papa. Uwaga. Ubierz się w swoją kurtkę i szalik.
Uuu, jasne!
Koniec. Brawo. Uznajemy ten punkt. Dawaj, dawaj. Już się nie umiem doczekać.
Dobra. W ciągu siedmiu sekund weź kartkę i długopis i narysuj mnie.
Jezus. Jakie ty masz problemy? Już! Mam cię, już mam cię, już mam cię! Już.
Od dzisiaj jestem tym czymś.
No ładnie mi wyszło.
Dobra, zaliczone.
Nie umiem malować. Uwaga, uwaga, ostatnie siódme. Pocałuj swoją piętę.
O Jezus, nie dosięgnę. W ciągu siedmiu sekund powiedz od tyłu strączek.
Ej, porąbało cię, tego się nie da zrobić. No nie, czekaj, zwolnij mi trochę, daj mi fory. Ym, Keztrat. Powiedziałam.
Dobra.
Powiedziałam. Nie no, mogłabyś mi uznać.
Dobra, zaliczone. Było piątek trzynastego. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i będzie więcej filmików, tylko zmotywujcie nas.
Łapki w górę.
Buziaczki!